Na moje 31. urodziny przyjaciele podarowali mi test DNA dotyczący pochodzenia. Jeden z tych, gdzie wysyła się próbkę i dostaje się przybliżony procentowy rozkład swojego rodowodu. Nie sądzę, by był jakiś konkretny powód, dla którego mi to podarowali. Raczej sami zamówili taki test i trafili na promocję 2 w cenie jednego. Tak czy inaczej, pomyślałem, że będzie zabawnie to sprawdzić. Mój biologiczny dziadek zmarł, gdy mój tata był bardzo młody, a babcia weszła ponownie za mąż długo przed moim urodzeniem. Więc nigdy nie dowiedziałem się wiele o tej części rodziny. Zawsze byłem raczej chorowitym dzieckiem, więc pochodziłem z rezerwą do grzebania w rodzinnej historii zdrowotnej, ale stwierdziłem, że w tym przypadku nic mi nie grozi. Wypełniłem formularz, oddałem próbkę i wysłałem ją. Potem kompletnie o tym zapomniałem. Kiedy w końcu otrzymałem wyniki, znalazło się w nich kilka niespodzianek. Większość mojego pochodzenia była całkowicie przewidywalna, ale pojawiło się tam 11% czegoś nazwanego północno-skandynawskim plemieniem Niebieskiego Wzgórza. Zapytałem o to rodziców. Moja mama nie miała pojęcia, co to za plemię, ale była dość pewna, że nie pochodzi z jej strony rodziny. Mój tata również był zdezorientowany. Co prawda niewiele wiedział o swoim biologicznym ojcu, ale był pewien, że ten pochodzi z Oklahomy. Jego matka natomiast była z Minnesoty. Tata się zaciekawił i w ciągu godziny zamówił swój własny test. Kiedy skończyłem rozmowę i chowałem opakowanie do pudełka, coś z niego wypadło. Była to solidna koperta z cienkiego granatowego kartonu, zapieczętowana emblematem słonecznika. Pachniała delikatnie chemikaliami, jak słodkawa amoniakalna woń. Na początku pomyślałem, że to jakaś oferta promocyjna. Tak jak ta, dzięki której dostałem test. Ale kiedy odwróciłem ją na drugą stronę, zobaczyłem, że jest zaadresowana bezpośrednio do mnie, odręcznie pisaną kursywą.
W środku znajdowała się wiadomość. Gratulujemy uzyskania ostatnich wyników. W ramach dalszych działań mających na celu zgłębienie różnorodnego świata, wspólnego dziedzictwa oraz we współpracy z naszymi międzynarodowymi partnerami, chcielibyśmy zaprosić potomków północno-skandynawskiego plemienia Niebieskiego Wzgórza na dzień pełen edukacji, integracji i świętowania. Prosimy o rozważenie tego zaproszenia i zapoznanie się ze szczegółami pod linkiem, używając swoich danych logowania. Mamy nadzieję, że się tam zobaczymy. Nie bardzo wiedziałem, co o tym myśleć, ale postanowiłem sprawdzić. I cholera, pachniało to oszustwem. Oto co oferowali. Trzydniowy pobyt opłacony w hotelu w Manchesterze, New Hampshire. Darmowy wstęp na organizowane przez firmę wydarzenie Heritage Celebration Event razem z innymi członkami plemienia Blue Hill, ale także osobami o unikalnych korzeniach. Wymienionych było kilka grup, głównie z terenów Skandynawii, Karpat i Uralu. Musiałem jedynie sam zapłacić za podróż, a jedzenie, napoje i obsługa pokojowa były wyłączone z oferty. Ale ogólnie brzmiało to zbyt dobrze, by było prawdziwe. Po kilku godzinach przekopywania się przez stronę obsługi klienta w końcu dodzwoniłem się do konsultanta. Na początku nie wiedział, o czym mówię, ale kiedy podałem numer sprawy z koperty, przekierował mnie do specjalnego menedżera wydarzeń. Ten z kolei wszystko potwierdził. Wiem, wiem, zaśmiał się. Wiem, jak to brzmi, ale to faktycznie coś w rodzaju złotego biletu. To wydarzenie odbywa się raz co 2 lata i ma też charakter charytatywny, więc są dla nas ulgi podatkowe. Jeśli możesz przyjechać, polecam. Mamy zdjęcia z poprzednich edycji na stronie. Zrobiłem, jak zasugerował i przyznam, że mnie przekonał. Zgodziłem się. Mój lot wylądował rano, w dniu rozpoczęcia wydarzenia, około 3 godziny przed otwarciem. Zameldowałem się bez problemu, zauważając zamknięte drzwi w holu. Widziałem kilka plakatów promujących Heritage Celebration Event, a po korytarzach kręciło się już parę osób. Postanowiłem jednak odpocząć w pokoju do czasu rozpoczęcia. Sprawdziłem harmonogram wydarzeń w telefonie. Wykłady, wycieczki, lunche, kolacje, spotkania towarzyskie. Pełne 2 dni atrakcji. Co mnie zdziwiło, bo uczestników miało być najwyżej kilkaset osób, ale nie narzekałem. Ledwo przysnąłem, gdy dostałem SMS od taty. Okazało się, że dostał już swoje wyniki. Co dziwne, nie miał w ogóle procenta tego plemienia w swoim DNA. Może więc moja mama nie była aż tak południowa, jak myślała.
Kiedy otworzyli drzwi, po hotelu kręciło się już około 100 osób. Niektórzy wyglądali zupełnie zwyczajnie, inni byli wyraźnie przedstawicielami firm. Słyszałem co najmniej 6 różnych akcentów i kilka obcych języków. Było kilka stoisk, głównie z reklamą usług i produktów firmy odpowiedzialnej za testy DNA, ale także jedno z informacjami o zapomnianych lub rzadkich plemionach. Przeglądałem broszurę, ale żadnej o Blue Hill nie znalazłem, więc zapytałem pracownika. Blue Hill? Powtórzył z uniesioną brwią. Nie jestem pewien, czy... Wtedy drugi pracownik coś mu szepnął do ucha, on zmienił ton. Racja, mamy o tym sesję informacyjną. To część spotkania Tribes of the North. Sprawdziłem plan i poszedłem na kilka prelekcji. Spotkanie odbywało się po kolacji, w ramach wieczornego programu towarzyskiego. Po południu przesłuchałem innych tematów. O plemionach Ameryki Północnej. Warsztat o zapomnianych językach. Było ciekawie, choć trochę mnie znużyło. O 15 musiałem odpocząć z powodu bólu brzucha. Pamiątka po chorowitym dzieciństwie. Później poszedłem na obiad do lokalnej restauracji i wróciłem nieco spóźniony na spotkanie. Było tam około 20 osób. Nie mieliśmy żadnych wspólnych cech. Różne kolory skóry, włosów, oczu. Pochodziliśmy z różnych części USA. Kilka osób było z Kanady, a jeden facet nawet z Filipin. Szybko dało się rozpoznać organizatorkę. Młoda kobieta w czarnym garniturze, z firmową przypinką i cyfrowym tabletem. Obchodziła salę, potwierdzając, że każdy z nas ma przypisane to plemię. Słyszałem, jak starsza kobieta mówiła, że ma ponad 30%, a młody mężczyzna, że tylko 5%. W końcu organizatorka odchrząknęła i zwróciła naszą uwagę. Dziękuję wam wszystkim za przybycie. Uśmiechnęła się. Wiem, że macie mnóstwo pytań i pomyśleliśmy, że to dobry moment, byśmy lepiej się poznali. Proszę, chodźcie za mną. Poprowadziła nas korytarzem do mniejszej sali spotkań. Światła były przyciemnione. Na stołach talerze z serami, krakersami i bezalkoholowym winem musującym. Było tam już kilka osób. Chciałem zacząć rozmowę z mężczyzną koło 50, który wyglądał równie zagubiony jak ja, gdy młoda kobieta ponownie przejęła prowadzenie. Skierowała naszą uwagę na mężczyznę, którego imienia za nic nie mogę sobie przypomnieć. Chyba Weston albo Wesley. Przywitał nas, zachęcił do częstowania się przekąskami, a następnie wprowadził w temat wieczoru plemię Niebieskiego Wzgórza.
Jeśli jest jedna rzecz, co do której mam absolutną pewność, zaczął, to taka, że każda osoba w tym pokoju miała w swoim życiu poważny problem zdrowotny. Coś nietypowego. Czy ktoś chciałby podać przykład? Nie wspominałem o ciężkich wrzodach, które miałem jako dziecko, ani o częściowym przeszczepie, jaki musiałem przejść, ale inni chętnie dzielili się różnymi problemami. Problemy z zastawką serca, przeszczepy rogówki, uszkodzenia nerwów. Każdy miał coś na swoim koncie. Mężczyzna tylko kiwał głową, jakby dokładnie tego się spodziewał. To niestety częsta cecha u ludzi, których rodowód sięga plemion Niebieskiego Wzgórza. Dlatego spójrzmy bliżej na historię i zwyczaje tych unikalnych ludzi. A w międzyczasie proszę zaznaczcie swoją obecność na liście. Mówił o grupie ludzi rdzennie zamieszkujących północne skandynawskie pasma górskie. Podały datę, lokalizację, przybliżona liczba członków plemienia i kilka innych ogólnikowych szczegółów. Wypełniłem formularz, czekając, szybko uświadamiając sobie, że to, co opowiada, jest podejrzanie ogólne. Wspominał o rzemiośle ze skóry i kości, o wierze w duchy gór, ale bez żadnych konkretów, bez źródeł, zdjęć, rysunków czy artefaktów. Zauważyłem, że wiele osób w sali słuchało uważnie i nie zastanawiało się nad tym, co wypełniają w arkuszu obecności. Ale ja przyjrzałem się dokładniej. Nasze nazwiska były już tam wpisane, a my mieliśmy tylko postawić znak. Jednak z boku widniały też procenty odpowiadające temu, jak duży udział w naszym DNA miało to plemię. Rozpoznałem swoje 11% i 30% starszej kobiety. Była też seria innych liczb, których nie potrafiłem od razu rozpoznać. Gdy nikt nie patrzył, zrobiłem im zdjęcie. Na wszelki wypadek. Po 15-minutowym wykładzie o historii plemienia Niebieskiego Wzgórza zdałem sobie sprawę, że nie dowiedziałem się absolutnie niczego. Daty i miejsca były tak ogólne, że nie dało się tego zweryfikować, a szczegółów dotyczących zwyczajów czy rzemiosła w ogóle nie było. Rozejrzałem się po pokoju i zauważyłem, że ta radosna młoda kobieta stała w kącie, szepcząc coś do kogoś przez słuchawkę Bluetooth, obserwując salę poważnym wzrokiem. Przy drzwiach stał facet w garniturze, robiąc zdjęcia telefonem, a pracownik hotelu z wózkiem z przekąskami został odesłany. To wyraźnie była prywatna sprawa i z jakiegoś powodu miała ogromne znaczenie dla firmy.
Ocknąłem się, gdy sala zaczęła bić brawo. Wykład dobiegł końca. Dano nam chwilę na integrację, ale nie bez ponownego przypomnienia, by zaznaczyć obecność na liście. Zamieniłem kilka słów z paroma osobami, ale wszystko wydawało się wymuszone. Kilka zdawkowych zdań i tyle. Odniosłem wrażenie, że tak naprawdę nic nas nie łączy. Nikt nie wiedział, skąd pochodzi ta część jego dziedzictwa. Jeden facet, który badał swoją genealogię bardzo dokładnie, twierdził wręcz, że absolutnie niemożliwe jest, aby miał jakiekolwiek skandynawskie korzenie. Prześledziłem rodzinę przez 6 pokoleń, prychnął. Nie ma takiej opcji. Kiedy coraz więcej ludzi rozchodziło się do pokoi, postanowiłem trochę się ociągać, żeby usłyszeć, co mówią za zamkniętymi drzwiami. Nie biegałem jak szpieg, po prostu trochę zbyt długo stałem w łazience, czy zatrzymywałem się niby, żeby sprawdzić maile obok cichych rozmów. Uchwyciłem kilka strzępów informacji. Rozmawiano o naszych procentach. Była też mowa o drugim wydarzeniu następnego wieczoru, które nie było oficjalnie w harmonogramie. Nazywali je czymś w rodzaju ceremonii zamknięcia. Padło też krótkie zdanie o zapraszaniu niektórych z nas na prywatne spotkanie. Dwóch ludzi sprzeczało się o szczegóły. Nie zrozumiałem wszystkiego, ale wyraźnie usłyszałem na koniec. Weź tylko tych dojrzałych, żadnych tych 3% gównianych przypadków. Nie spodobało mi się to. Ani trochę. Wróciłem do pokoju i zacząłem się pakować. Miałem złe przeczucia co do tego, co planowali. I nie mogłem przestać sobie wyobrażać, że coś kombinują. Może to tylko oszustwo, a może coś gorszego. Tak czy inaczej nie chciałem tego sprawdzać. Najtańszy lot powrotny znalazłem dopiero nad ranem. Prawie za 12 godzin, ale stwierdziłem, że wytrzymam całą noc i ucieknę, gdy tylko wzejdzie słońce. Mogłem poczekać na lotnisku, jeśli będzie trzeba. Z torbami spakowanymi i gotowymi usiadłem na długą noc. Około 2:00 w nocy gapiłem się w telefon na telezakupy. Sprzedawca nawijał coś w tle, gdy nagle mnie olśniło. Postanowiłem jeszcze raz spojrzeć na zdjęcie arkusza obecności. Widziałem zestaw liczb przy każdym nazwisku, które na pierwszy rzut oka nic nie mówiły. Wziąłem kartkę i długopis. Zacząłem je rozpisywać. Po dwie cyfry, potem pojedynczo, potem po trzy. Szukałem jakiegoś wzoru. Dłużej niż się przyznaję zajęło mi zrozumienie, że ostatnie 4 cyfry to numer piętra i pokoju. Zostały 4 inne cyfry, które w parach odpowiadały miesiącowi i dniowi. Data sama w sobie niewiele mówiła, ale po chwili mnie olśniło. To był prawdopodobnie dzień, w którym otrzymali naszą próbkę DNA.
Przyglądając się procentom, zauważyłem, że wszyscy z 9% lub mniej byli ulokowani na niższych piętrach, a ci z 10% i więcej na wyższych. Może to było to niepisane minimum, o których mówili, kiedy padło hasło o dojrzałych. Kiedy przewijałem zdjęcia z poprzednich charytatywnych eventów, dostałem powiadomienie. Telefon ostrzegł mnie, że aplikacja aparatu została niespodziewanie zamknięta. Dziwne, bo nawet nie miałem jej włączonej. Ścisnęło mnie w żołądku. Byłem w końcu podłączony do hotelowego Wi-Fi. Czy oni monitorowali nasze działania? Może to tylko zmęczenie i paranoja. Możliwe. Ale słyszałem przecież to, co słyszałem. To mnie stresowało, pogarszając mój stan. Poczułem ból i postanowiłem pójść po lód. Głupie domowe lekarstwo, ale ssanie kostki lodu zawsze mnie uspokajało. Poszedłem korytarzem. Nabrałem lodu do wiaderka i wracałem do pokoju. Gdy skręcałem za róg, usłyszałem znajomy dźwięk. Zamykanie i przekręcenie zamka w moich drzwiach. Wyjrzałem i zobaczyłem dwie osoby ubrane na czarno, oddalające się korytarzem, mamroczące coś do siebie. Wracając, nie mogłem przestać się zastanawiać, czy drzwi do łazienki zawsze były otwarte? Czy w telewizorze leciał ten sam kanał? Czy ktoś ruszał moje torby? Trudno było stwierdzić. Tak spędziłem noc, zastanawiając się. Serce przyspieszało, gdy zauważyłem coś nowego, ale nigdy nie znalazłem bezpośredniego zagrożenia. Wyjąłem baterię z telefonu i schowałem ją osobno, żeby nie mogli mnie namierzyć. Rozczochrałem łóżko, by wyglądało na używane, chociaż większość czasu posiedziałem w łazience, gotowy zamknąć się od środka i dzwonić po policję. Kilka razy przesnąłem, ale w końcu pojawiło się słońce. Wziąłem torby i wyszedłem. Jedna nerwowa jazda windą później, rzuciłem klucz na recepcji i ruszyłem do wyjścia. Przez przypadek złapałem kontakt wzrokowy z ochroniarzem przy drzwiach, który spojrzał na mnie podejrzliwie. Proszę pana, zapytał. Zatrzymałem się i wymamrotałem wymówkę. Podniósł rękę. Proszę pana, mogę zająć chwilę? Powtórzył. Mam spotkanie. Uśmiechnąłem się. Przepraszam. To nie potrwa długo. Odparł z uśmiechem. Tędy, proszę. Spojrzałem na srebrne obrotowe drzwi prowadzące na zewnątrz. Mogłem uciec albo zobaczyć, o co chodzi. Wybrałem to drugie, naiwnie licząc, że to nic poważnego.
Z perspektywy czasu powinien był iść w stronę cholernych drzwi. Zaprowadzono mnie do małego pokoju obok recepcji. Poprosił o mój telefon. Pokazałem mu, choć bateria wciąż była wyjęta. Moja przełożona ma kilka pytań, powiedział. Jest tuż obok, to tylko chwila. Przykro mi, ale ja mam... Schował mój telefon do kieszeni. Uśmiechnął się i wyszedł. Ale to nie był zwykły służbowy uśmiech. Był niemal przepraszający. Jakby wiedział, że wpędza mnie w kłopoty. Do środka weszła znajoma młoda kobieta z poprzedniej nocy. Tym razem nie była radosna. Nie usiadła. Stanęła naprzeciw mnie z rękami skrzyżowanymi. Przez pełną minutę milczała, jakby zastanawiała się, co powiedzieć. W końcu westchnęła i zrobiła krok w moją stronę. Poczułem się jak uczeń wezwany do dyrektora. Wyjeżdża pan wcześniej? Spytała. Szkoda by było przegapić dzisiejsze spotkanie. Jestem wdzięczny, że mogłem wziąć w tym udział, odparłem, ale naprawdę muszę już jechać. Ach tak? Udała zdziwienie. Rodzinna sytuacja? To prywatne, powiedziałem. Słyszałem, że personel hotelu nadal kręci się na zewnątrz i pomyślałem, że nie będzie chciała robić sceny. Oparłem się wygodnie milcząc. Nie spodobało jej się to. Myślę, że lepiej będzie, jeśli pan zostanie trochę dłużej, stwierdziła. Nie sądzę. Tu nie ma za bardzo o czym dyskutować. Przykro mi, ale pani nie ma... Uderzyła pięścią w stół i wbiła we mnie wzrok. Wściekły i niemrugający. W jej ruchu była lekka drżączka. Ci na zewnątrz musieli to usłyszeć, a jednak nikt nie zareagował. Być może miała nad wszystkim większą kontrolę niż sądziłem. Myślę, że zostanie pan tu jeszcze trochę, warknęła. Albo będziemy mieli problem. Chce pan mieć ze mną problem? Nie. Pokręciłem głową. Ja nie. To siedzi pan cicho i udaje, że wszystko gra. Byłem osłupiały. Nie było tu żadnych niedomówień. Otwarcie mi groziła. Trudno było mi zrozumieć dlaczego. Może zobaczyli coś w moim telefonie, gdy byłem na Wi-Fi hotelowym. A może zauważyli, że podsłuchiwałem. Albo dostrzegli, jak analizuję arkusz obecności. Nie wiem. Tak czy inaczej nie zamierzali ryzykować. Nie zobaczyłem już ochroniarza, który wcześniej mnie zatrzymał. Zamiast niego zamknęli mnie w pokoju z milczącym facetem w garniturze. Nie odpowiadał na pytania. Nie próbował nawet udawać, że jest obsługą hotelową. Stał w drzwiach i reagował tylko wtedy, gdy zrobiłem głośniejszy ruch. Wiedziałem, że jest uzbrojony.
Cały dzień spędziłem w tym małym pokoju. Kanapa, stolik i tandetna hotelowa reprodukcja. Czułem, jak panika wżera mi się w żołądek. Pozwalali mi tylko na szybkie wyjście do łazienki, z drzwiami szeroko otwartymi. Nie było szans na ucieczkę. W kółko rozważałem absurdalne plany, gdzie skręcić, jak ich oszukać. Ale im dłużej myślałem, tym bardziej uświadamiałem sobie, że jestem kompletnie bezbronny. Pod wieczór kazali mi iść za nimi. W hotelu panował dziwny chaos. Ludzie z krótkofalówkami biegali korytarzami, eskortując jakąś ważną osobę. Zostałem poprowadzony przez kuchnię, aż do starej chłodni. Wepchnęli mnie do środka i zamknęli. Było ciemno, zimno i widać było tylko przez małe, zaparowane okienko w drzwiach. Nie byłem sam długo. Co kilka minut wpychali kolejne osoby. Znajome twarze z poprzedniego wieczoru. Łącznie 9. Wszyscy ci, którzy mieli ponad 10%. Dojrzali. Panowała mieszanka strachu i gniewu. Ktoś płakał, ktoś inny walił pięściami w drzwi. Wtedy wszedł on. Człowiek w czarnym garniturze i niebieskim krawacie. Niski, łysy, trochę przy kości. Nic szczególnego. A jednak czuło się, że jest niebezpieczny. Spokojny, jakby to wszystko robili setki razy. Jeden z nas rzucił się do ucieczki. Próbował go wyminąć i pobiec do wyjścia, ale nagle zatrzymał się, chwytając za gardło. Obcy tylko wypowiedział sucho kilka słów. Wiek, procenty, rodzaj operacji. I nagle facet zaczął dusić się własnym ciałem. Coś wyszło mu z gardła, jak mokra, pokręcona gałąź. Potem padł martwy, a w chłodni rozszedł się zapach krwi. Resztę zaczęło ogarniać szaleństwo. Krzyki, płacz, modlitwy. A on kontynuował. Czytał nas jak kartoteki. Wiek, płeć, procenty, choroby. A potem rozrywał. Dźwięk łamanych kości, rozpryskująca się krew. Z każdą kolejną ofiarą jego sylwetka prostowała się. Oddech stawał się głębszy, jakby coś wchłaniał. Wzmacniał się. W końcu przyszła kolej na mnie. Mężczyzna, 31 lat, 11%. Implant po leczeniu wrzodów. Poczułem, jak mój żołądek rusza się, jakby próbował się wyrwać. W panice chwyciłem ostatnią rzecz, jaką miałem. Baterię od telefonu, którą wcześniej wyjąłem. Zagroziłem, że jeśli ją przegryzę i zniszczę, on nic nie dostanie. Nie wiem, czy tego powstrzymało, ale patrzył tylko na mój brzuch, nie w oczy. Gdy ugryzłem baterię, najpierw nic się nie stało, a potem nagle rozległ się huk. Niewielki wybuch, bardziej jak fajerwerk, ale wystarczył, by się wyrwać. Wybiegłem, zatrzasnąłem drzwi chłodni i zostawiłem resztę w środku.
Kuchnia była pusta. Złapałem pierwszy lepszy nóż i wybiegłem w noc. Kilka godzin później znalazła mnie policja. Zakrwawionego, półprzytomnego, wciąż trzymającego nóż. Myśleli, że jestem mordercą. Zeznałem, co się stało, ale w dokumentach hotelowych nie było żadnych śladów. Rzekomo wszyscy się wymeldowali. Do dziś pamiętam ten głos, te dźwięki. I wiem jedno, coś we mnie nie należy do mnie. Żyje we mnie. Czeka. A ja mam tylko 11%. Co się stanie, gdy dojdę do 50 albo 100? Zdecydowałem się to opublikować dzisiaj po tym, jak zobaczyłem reklamę wideo, której nigdy bym się nie spodziewał. Wygląda na to, że ta firma wciąż działa. Teraz promują nową generację testów DNA. Jestem pewien, że niektórzy z was też ją widzieli. 20 sekund bez możliwości pominięcia. Uśmiechnięte twarze. Dalekie rodziny łączone ze sobą niebieską komputerową wstęgą. W tle oczywiście te cholerne słoneczniki. Wciąż w tym samym nudnym firmowym błękicie. I kiedy to zobaczyłem, po prostu żołądek mi się przewrócił.